No i siemanko, witajcie w kolejnym filmie. No powiem wam, że takiej rzeźni to już dawno nie mieliśmy. Pole ma generalnie z cztery hektary mamy odcięte. Tam końcówkę niestety odmówiliśmy, bo tam cięższa ziemia leżała, leciało bardzo dużo bryły. Praktycznie większość to była bryła. Więc robimy niecałe pole. Tam jest gdzieś odcięte dalej. Ale jest tyle kamieni, naprawdę jest mnóstwo kamienia. Pojechaliśmy trzy przejazdy. Tutaj zobaczcie, są trzy i pół. I tam są trzy z tamtej strony, a wysypane już nie wiem, z piętnaście zbiorników to co najmniej. Nie ma odwozu niestety, wszystko odwozimy na kupy. Jedna jest na tamtym końcu, druga na tamtym, więc też czasowo to schodzi. Podejdę później do maszyny, pokażę wam, ile tego leci tak naprawdę. No i nie ma odwozu, to i trochę godzin tu wyjdzie niestety, bo sami wiecie, wyjeżdżać z pola, później wjeżdżać i się skończyło, czasowo to trochę schodzi, bo zbiornika nie starcza nawet na pół przejazdu. Nieraz trzeba dwa albo nawet trzy razy do przejazdu podchodzić. No zaraz podejdę do kupy, wam pokażę jedną, jak wygląda. No jest bardzo dużo grubego kamienia. Po wierzchu właśnie nic nie widać, bo pozbierali ręcznie już po wierzchu. Ale w głębi siedzi tego bardzo dużo. No i co? I zbieramy, zbieramy powoli. Myślę, że z sześć siedem godzin na te cztery hektary nam tutaj wejdzie spokojnie. Mam troszkę słabo uprawione jest pole. Zobaczcie, jaka tu jest głęboka bruzda. Także też w takich bruzdach jakości zbioru to też nie ma za dobrej. No ale co, przejedzie maszyna, trochę wyrówna na pewno. No i cały czas się sypie, cały czas, dosłownie. Nie wiem w ogóle, czy mnie będzie dobrze słychać, ale powinno, bo specjalnie się oddaliłem trochę od maszyny, żeby coś nagrać. Masakra. No właśnie w tamtym rogu sypiemy. Zostawiliśmy drogę dojazdową z każdej strony do kupy. No i co? I sypiemy. Kolejny ze zbiorników. Teraz akurat się tak złożyło, że nie jest pełny, ale generalnie wszystkie dojeżdżają pełne, a nawet i przesypywane do tyłu jeszcze. Jak gdzieś tam kawałeczek miałby zostać. No, obornik będzie rozrzucony później na pole. Pewnie talerzówka po nim. No nie wiem, czy w moją stronę nie poleci kurz.
No i zobaczcie. Powiem wam, że jednak trzeba uprawiać na świeżo. Tutaj było zaorane już jakiś czas temu i zagregatowane. No i to wszystko, nie wiem, jakoś stwardniało i ciężko ma maszyna podebrać te kamienie z tej ziemi. Co chwila gdzieś tam sprzęgła stają. Także najlepiej zaorać na świeżo, uprawić tuż przed zbieraniem. Wtedy jest najlepiej. No i sporo tu jest tych kamieni, nie ma co gadać. Sami zresztą słyszycie, jak dzwonią. Zostało nam tu chyba jeszcze cztery przejazdy. Także już nie tak dużo, no ale jeszcze trochę, z godzinkę na pewno zejdzie. I poprzeczniaki zbiorników zaraz może policzę, ile było z aplikacji ciągnika. Też taka ziemia tu jest troszkę bardziej zwięzła. Wydaje się jasna i lekka, ale no tak nie jest. Tam pod koniec to już w ogóle jest ciężka. Dużo bryłek leci.
No tu jeszcze wam ciekawostkę pokażę. Była dość głęboka bruzda. No tu może nie widać tego, ale jak są takie bruzdy, no to zostaje w nich sporo kamienia, bo skrzydło tam gdzieniegdzie nie sięgnie. Ta bruzda przed zasypaniem miała no z dwadzieścia parę, nawet trzydzieści centymetrów. No co, tak to dzisiaj wygląda. Słonecznie, fajnie, jeszcze chyba trzy dni takiej temperatury, takiego słońca, a później już ma być ochłodzenie, około dwudziestu stopni. Dobrze i niedobrze. No. Ja lubię ciepło tam, więc to, to mi nie przeszkadza, ale no sucho strasznie jest na polach, więc dobrze jakby też popadało coś. No mega sucho, zobaczcie, tutaj świeżo po zbieraniu, w ogóle wilgoci nie widać. Wyschnięte wszystko. No co, pewnie dogram wam coś jeszcze na koniec, szybkiego. Odcinek nie będzie długi, bo też zbieranie nie jest długie. cztery hektary. Także co, widzimy się później. No i druga kupeczka, zobaczcie jak wygląda. Może pójdę z tamtej strony, bo słońce świeci. A tutaj końcówki nie zbieramy, bo tu straszna bryła jest. Zobaczcie, no trochę tego kamyczka się tu nazbierało. Chyba ta kupa jest większa niż ta na początku. Albo są podobne. No i tu ten kawałek tu odpuszczamy. Z tego względu, że tu jest cięższa ziemia. No i wszystko szło do zbiornika, ta bryłka. Niby przejechana agregatem, ale, ale nie ma szans. Nie ma co wywozić ziemi z pola. Tu też jest sporo kamieni, co prawda. No ale niestety to chyba zostanie na zbiór ręczny tylko i wyłącznie. Wygląda na to, że uda się skończyć to pole. Ostatni przejazd właśnie się kończy. Jeszcze zostanie poprzeczniak z tamtej strony. Tu już mamy poprzeczniak zebrany. No tamtą kupę drugą wam przed chwilą nagrałem. Tam doszedł tylko zbiornik jeszcze i teraz dojdzie kolejny. A tutaj macie Z tej strony. No fajne, naprawdę fajne dwie kupeczki jak, czte-, jak z czterech hektarów. Kamienia sypało. Miałem policzyć zbiorniki, to może zaraz policzę. Ale strzelam, że dwadzieścia pięć trzydzieści. Co najmniej było. Dobra, to jeszcze dogram wam z policzonymi zbiornikami, ile było i, i będziemy kończyć ten odcinek. No i mam podliczone dwadzieścia osiem zbiorników do tej pory. Jeszcze jeden na pewno będzie, jak nie dwa. Więc dajmy na to trzydzieści zbiorników. Z czterech hektarów to wychodzi ile? siedem i pół zbiornika na hektar. To jest, powiem wam, że bardzo dobry wynik. To już dawno takiego zbierania nie mieliśmy, ciężkiego. No i wydajność też tu nie będzie jakaś dramatyczna. No wyjdzie no sporo ponad godzinę na hektar, ale z tego względu, że też tych wyjazdów było dużo. No dwadzieścia osiem razy wyjechać i wysypać, dojechać do kupy to też jest trochę jeżdżenia. Fakt, że pole jest nieduże, więc jakieś to odległości kosmiczne nie są. Także co, w tym odcinku wszystko i do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć.